Cześć, witajcie, jestem Dominik. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o projektowaniu logo. Jak wiecie, mój kanał głównie opiera się na tej tematyce, z tym, że dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć, tak jak jedna osoba napisała tutaj komentarz tej osoby wyświetla się mi na palcu. Mm, tak jak wspomniała, pierwszy film, który przedstawia proces, mój, mój proces projektowania logo, był nieco długi, bo trwał około czterdzieści minut. Um, lecz dzisiaj chciałbym Wam pokazać ten proces, tylko bardziej ze strony takiej te, te teoretycznej, um, bardziej w sposób uporządkowany, dlatego że mam tutaj wydrukowane na karteczce cały tutaj jakby powiedzmy taki pseudoscenariusz tego filmu. Także ja myślę, że nie będę Was jakby tutaj długo zanudzał i przejdziemy po prostu do um, pierwszego podpunktu na mojej liście. Także pierwszym podpunktem na pewno będzie to istotna rzecz, dlatego że jest to rozmowa z klientem. Więcej na temat rozmowy z klientem możecie dowiedzieć się z mojego poprzedniego filmu na tym kanale. Ja w tym filmie chciałbym to tak bardziej skrótowo, lecz bardziej, że tak powiem, treściwie, w sensie, żeby to wszystko miało ręce i nogi i jakiś, w jakiś sposób było uporządkowane przedstawić. E, Okej, więc tak, rozmowa z klientem. Od czego zaczynamy? Zaczynamy przede wszystkim od ustalenia zakresu usług, co znaczy umawiamy się z klientem na logo, to wykonujemy dla klienta logo. Jeśli klient zechce w między tam czasie, załóżmy, że fajnie się z nami współpracuje, stwierdzi, że on chciałby jeszcze wizytówkę, owszem, nie ma z tym problemu, to jest nasza przecież usługa, ale my już musimy klientowi zaznaczyć, że to będzie dodatkowa opłata, bo tak jak Wam w poprzednim filmie wspominałem, często jest tak, że po prostu klienci mówią o logo, a do tego logo dochodzą jeszcze inne rzeczy, także tutaj bądźcie czujni i po prostu ustalcie jakby ten zakres usług. Na pewno ważnym też aspektem jest ustalenie kosztu, koszta usługi, dlatego że no jest to no, według mnie chyba dość istotne, w sensie no za to ktoś ma nam zapłacić, więc, więc, więc no raczej za darmo tego robić nie będziemy. E, Musimy też omówić, to jest najbardziej chyba istotny podpunkt z tego pierwszego podpunktu, że tak powiem, dlatego że musimy tutaj porozmawiać z klientem na temat jego firmy, musimy z, od niego wyciągnąć jak najwięcej informacji, takich, które pomogą nam zaprojektować ten właściwy znak. To znaczy, powinniśmy się zapytać, jakimi, bo zazwyczaj jest to tak, że klient, mimo że się do nas zgłasza, to jego firma gdzieś już tam jakieś kroczki sobie yy, robi. On powinien już zrobić sobie powiedzmy jakieś tam badania, do jakich odbiorców on chce dotrzeć, to znaczy załóżmy, że jest to firma, która zajmuje się narzędziami, taka w stylu Castoramy powiedzmy, no to on na przykład powinien powiedzieć, dostarczyć takie informacje jak załóżmy, że jego odbiorcami są mężczyźni w wieku od dwudziestu do czterdziestu załóżmy lat, e, którzy są na przykład bardziej bądź też mniej zamożni. E, Dlatego, że ja kiedyś miałem taką styczność z takim projektem identyfikacji wizualnej dla takiego sklepu, nie chcę tutaj wymieniać za bardzo, bo nie wiem, czy mogę, ale był taki sklep, który miał swój branding w dość taki prestiżowy sposób przedstawiony. E, Problem w tym, że asortyment tego sklepu wcale nie był prestiżowy e, i jakby to powiedzieć, podejrzewam, że przez to, że klient dostarczył złe informacje do briefu, no taki powstał branding. No i problem był taki, że ludzie nie byli przychylni kupywania w tym sklepie, dlatego że myśleli, że tam są ceny bardzo zaporowe, a tak naprawdę to były ceny na poziomie yy, Żabki czy jakiegoś Dino. Także Warto zwrócić na to uwagę i żeby te informacje były jak najbardziej prawdziwe, żeby to nie były żadne wymysły, tylko naprawdę, żeby one były prawdziwe, bo to im więcej informacji wyciągniemy i jak im więcej tych informacji będzie przydatnych, przyspieszy nam cały proces twórczy, no i ten proces twórczy będzie bardzo dokładny i efekt docelowy, czyli końcowy projekt będzie na pewno zadowalający obu, obustronnie. Drugim punktem na naszej liście jest research. Jest to nic innego jak analiza konkurencji. Analiz- analizujemy w tym po prostu ruchy naszych konkurentów, to znaczy musimy zobaczyć, na co na przykład postawiła konkurencja. Jeśli nasza firma to jest, powiedzmy, załóżmy drobiu, no to jeśli zobaczymy, że konkurencja jedna, która znajduje się w tym samym mieście, ma kurczaka w logo, druga firma też ma kurczaka w logo, a trzecia ma też kurczaka w logo, no to już raczej patrząc na to, w kurczaka raczej nie pójdziemy, a bynajmniej w taki sposób, jaki przedstawia to firmy, jaki przedstawiają to firmy konkurencyjne. Musimy po prostu zobaczyć, musimy po prostu wyróżnić się. Cały projekt logo polega na tym, żeby nasz klient nie wpadł do tego samego wora, co pozostała konkurencja, żeby nasz klient się wyróżnił, żeby yy, osoba, która jest zainteresowana, załóżmy usługami, no właśnie może nie usługami, ale szuka po prostu jakiegoś kontrahenta w sprawach drobiu, przeglądając wszystkie te oferty w internecie, zwrócą, zwrócą, zwróci jego uwagę nasz projekt logo, czy tam pro, po prostu wizerunek firmy naszego klienta. O to właśnie chodzi, żeby się wyróżnić i przeanalizować ten, tym researchem cały jakby ten rynek konkurencji. Mapa myśli. Mapa myśli, tutaj taki znak zapytania postawię, bo czasami ją stosuję, czasami nie. W większości jest tak, że to słowo kluczowe klient nam sam daje i owszem, to jest ryzykowne, bo niekiedy to słowo kluczowe może być błędne, ale w większości przyznam szczerze, że na moich projektach jest ono jak najbardziej trafne. Ale co zrobimy, jeśli nie dostaniemy tego słowa kluczowego? Słowo, zacznijmy w ogóle, co to jest to słowo kluczowe. Załóżmy, może nie tyle słowo kluczowe, a słowa kluczowe. Nie tyle co słowo kluczowe, a słowa kluczowe, bo może być ich po prostu parę. Na przykład jest firma, która jest, załóżmy, sklepem z zabawkami, to dla takiej firmy słowami kluczowymi mogą być na przykład przyjazny, yy, kolorowy, no po prostu opisujące jakby charakter tej marki. I często jest tak, że klient po prostu sam te słowa nam dostarcza, a niekiedy po prostu za pomocą mapy myśli musimy sami wybrać te najbardziej kluczowe dla tej naszej firmy. To znaczy rysujemy sobie taką mapę myśli, zaczynając na przykład wpisując w środku na kartce A cztery nazwę naszej firmy, nazwę, nazwę firmy naszego klienta. No i robimy sobie takie strzałeczki wokół tej nazwy i sobie rozpisujemy, jaka ta marka jest przyjazna, skierowana dla dzieci, no rozpisujemy sobie po prostu i potem te najbardziej słowa kluczowe, które nam przypadają jakby powiedzmy nie tyle co do gustu, co pasują po prostu do tej marki najbardziej, staramy się przedstawić w formie znaku graficznego. O to właśnie w tym wszystkim chodzi w tym biznesie. Następnie są szkice. Jest to w ogóle może nie tyle szkice, co po prostu, czyli nic innego jak proces twórczy, gdzie projektujemy sam znak, sam, sam, sam logotyp, czy logo, czy, czy sygnet. No po prostu projektujemy na kartce papieru, czy w formie tabletu graficznego na komputerze Co następnie nasz jakby ten cały proces, który poświęciliśmy na zaprojektowanie tego znaku, prze, przerabiamy po prostu za pomocą komputera na wektor. Tutaj mało będę mówił, bo to jest raczej, raczej logiczne i każdy o tym wie. Skupmy się może na tych bardziej mniej, mniej logicznych, mniej oczywistych aspektach. I uwaga, teraz będzie taki podpunkt, o którym w sumie nigdy nie wspominałem, a ostatnio zacząłem go stosować. Jest, są to badania na odbiorcach. To jest istotne, żebyśmy nie robili badań na e, osobach z branży, to znaczy nie pytali się e, grafików na jakimś forum, co sądzą, bo to nie o to chodzi, bo oni zawsze będą widzieć więcej niż osoba zwykła, powiedzmy zwykły śmiertelnik, który powiedzmy jest odbiorcą tego sklepu, tylko powinniśmy pytać się właśnie zwykłych takich e, potencjalnych odbiorców tej marki. Czyli, oj, przepraszam, bo walnąłem mikrofon. To oznacza, yy, powinniśmy na przykład zapytać się, załóżmy jest to firma, tak jak wcześniej mówiłem, załóżmy jakaś z narzędziami, no to powinniśmy się zapytać mężczyzn właśnie w tym, w tym, w tym wieku tam od dwudziestu do czterdziestu lat, co myślą, czy na przykład yy, domyśliliby się, że to jest firma właśnie związana z jakimiś narzędziami, yy, czy według nich to logo jest jakieś chwytliwe. I takich osób powinniśmy się pytać, dlatego że wiele osób pyta się na for, forach graficznych, co sądzą. Zawsze jest tak, że grafik, każdy grafik będzie widział coś innego, każdy grafik będzie chciał coś innego dodać i tu nie o to chodzi, bo mm, ten aspekt taki psychologiczny musi jakby zadziałać na klienta, a nie na grafika, bo yy, w sklepie budowlanym zazwyczaj no tam ja wiem ile procent będzie odbiorcami będą graficy, w większości to będą przecież jacyś yy, mężczyźni, którzy mają dom, rodzinę, są majsterkowiczami czy, czy kimś takim. Także badania, jak już to robimy na osobach, dla których ta marka ma trafić, albo po prostu na osobach niezwiązanych z branżą graficzną. Tak jest po prostu najlepiej, naj, na, no po prostu tak jest prawidłowo. No i ostatni proces, ostatnia jakby nasza prosta, jest to nic innego jak wybór, wybór odpowiedniego projektu. To znaczy wybieramy, ja na przykład tak robię, tutaj jest trochę to bardziej osobista sprawa, dlatego że ja wybieram zawsze ten jeden najlepszy, no i po prostu go ubieram w jakieś key visuale, to jest, to znaczy jakieś mock, to znaczy jakieś mock-upy, jakieś rzeczy, gdzie mogę przedstawić klientowi, jak to logo będzie funkcjonować z, załóżmy na jakimś mm, poście reklamującym jego firmę. Chcę mu po prostu zaprezentować, jak to logo może widnieć w, w jakichś takich, powiedzmy, realistycznych miejscach, zwłaszcza gdzie są to branże jakieś takie, które wykorzystują wszelkie wydruki, czy, czy jakieś billboardy, czy coś tego typu. Warto zwrócić wtedy uwagę na te key visuale. I po prostu ubieram w nią, ubieram ten, tą, jakby to powiedzieć, ten nasz nasz końcowy produkt ubieram w taką prezentację, gdzie opisuję, dlaczego taki, a nie inny wybór, opisuję słowa kluczowe, które mi posłużyły do stworzenia danej propozycji. Jest to bardzo skuteczna też forma sprzedażowa, bo klient po prostu nie dostaje od nas wtedy samego znaczką, znaczka, a otrzymuje od nas jakby całą historię, która stoi za tym znakiem i wtedy po prostu łatwiej też jest produkt sprzedać, czyli nasze logo, ale też klient wtedy wie, że nie dostał yy, zwykłej kropki, która załóżmy, jest kropką, tylko dostał kropkę, która symbolizuje dane rzeczy i one naprawdę się z tą kropką, załóżmy, pokrywają. To było na tyle w tym filmiku, także ja Wam dziękuję za oglądanie. Było mi niezmiernie miło Was zapoznać z takim etapem, etapami projektowania logo. Podejrzewam, że każdy ma, każdy projektant ma swoją ścieżkę projektowania. Są tacy na przykład, którzy na etapie szkiców nie rysują wszystkiego, co im przyjdzie do głowy, a na przykład myślą nad długo myślą na przykład nad jednym pomysłem, chodząc na przykład, nie wiem, po domu albo oglądając jakiś serial albo co innego, po prostu myśląc nad tym i nagle, gdy im uda się wymyślić ten taki trafny projekt, sobie dopiero go rysują. I tak robią cały czas. A są osoby, które na przykład biorą kartkę i cały czas rysują cokolwiek, co im przyjdzie do głowy i, i no, każda osoba jest tak naprawdę inna i każda osoba inaczej do tego będzie podchodzić, ale to jest taki, powiedzmy, szablon, który przy, przez każdego projektanta jest modyfikowany w jakiś sposób, lecz jakby te podstawowe wartości są zachowywane. Także Wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam moje filmy się podobają, zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i bądźcie czujni, bo teraz sobie zakupiłem, jeszcze dzisiaj mi nie przyszedł, ale kupiłem softbox i mam nadzieję, że jakość tych materiałów się jeszcze w przyszłości poprawi. Także dziękuję Wam za oglądanie, cześć! Filmik nagrany, wstawić sprzęcik.